Dark Souls to tytuł serii, który rozniósł się echem w świecie gier. Jeśli sam nie graliście w żadną z jej odsłon, to prawie na pewno gdzieś o niej słyszeliście. O tej grze powiedziano chyba wszystko. Jedni ją kochają, inni nienawidzą. Ale dzisiaj chciałbym poruszyć inny temat. Porozmawiamy sobie o nostalgii. Moja przygoda z Dark Souls zaczęła się dopiero miesiąc temu, a już bardzo mocno odczuwam piętno, jakie nałożyła na mnie pierwsza część. Nim wszedłem w ten świat, tytuł ten przebijał się gdzieś w mojej codzienności, czy to na streamach innych twórców, pisanych artykułach, na forach, czy innych miejscach. Wiedziałem więc, że taki twór jak Dark Souls istnieje, że jest grono ludzi, które wychwala je pod same niebiosa oraz że poziom trudności tej gry to coś, czego najpewniej nigdy wcześniej nie doświadczyłem w swoim gamingowym życiu. W końcu, po wielu latach uległem i doświadczyłem tego, co reszta graczy. Ale od początku. Imię, płeć, klasa, gift. Tu opisy co nieco nam przekazują. Zaczynamy. Gra od początku mówi tyle, ile musi. Podstawowe sterowanie, przedstawienie ogniska, pierwsza brama i widzę tego gada na górze i czuję, co mnie zaraz czeka. Ale gra każe uciekać. Zdobywamy porządną broń i tak małymi krokami przygotowujemy się na pierwszą walkę z bossem. Jeszcze szybkie info o Plunging Attacku i lecimy. Asylum Demon traci połowę życia, strzała i już niedługo cieszymy się poklepywaniem po pleckach. Pewien czar pryska, kiedy trafiamy do Firelinka, gdzie często nowi gracze idą wszędzie, tylko nie tam, gdzie jest przewidziana naturalna progresja. Cmentarz, nowe lądo, czasami katakumby. I tutaj zaczyna się kłamstwo Dark Souls. Kłamstwo, że jest jak dawniej. Po przejściu, a tak naprawdę wymęczeniu Dark Souls, myślałem, że to koniec. Ale odpaliłem drugą część, którą również męczyłem. Ale kiedy już ją przeszedłem, coś kliknęło i trójkę uruchomiłem z czystą przyjemnością. Ciekawe tego, co mnie czeka. I tak jestem tutaj, po drugim przejściu DS1, starając się dociec, co DS-y ze mną zrobiły.
Tu wydaje mi się, że najlepszą odpowiedzią jest to, że ta seria, a dokładniej jej pierwsza część, fantastycznie mnie okłamała. Rzuciła na mnie czar iluzji niczym w Skyrimie i uderzyła w najskryciej utrzymywane uczucie nostalgii. Poczułem jeszcze raz to, co 20 lat temu, kiedy świat prawdziwego gamingu dopiero się przede mną otwierał. Wspaniałe uczucie towarzyszące odkrywaniu czegoś nowego, czegoś nieznajomego. Uczenie się samemu poprzez rozgrywkę, klikanie na klawiaturze i myszce. Zadaję sobie pytanie, czy kiedyś gry były trudniejsze? Mniej tłumaczyły? Czy dawały więcej wolności? Abstrahując od technologii, w ogólnym rozrachunku nie zmieniło się chyba aż tak dużo. Zarówno teraz, jak i wtedy można było wskazać gry, które prowadzą gracza za rączkę, ale również i takie, które stawiają na więcej swobody. To, co się zmieniło, to schematy. Teraz, jeśli jesteśmy graczem, to po prostu włączamy grę i mniej więcej wiemy, co robić. Standardowy zbiór klawiszy M, I, J, E, F, R, czasami Tab. Przepraszam konsolowców, nie znam schematów na padzie. Dark Souls znaczną część tych mechanik zebranych zwykle pod tymi klawiszami albo przedstawia zupełnie inaczej, albo w ogóle pomija. Mapa? Brak. Dziennik zadań? Brak. Wskaźnik gdzie iść? Brak. Podpowiedzi offline? Brak. Walka? Samo zaklikanie czasami jest możliwe, ale raczej trzeba kombinować. Tutaj dochodzą różne kombinacje przycisków, a nie naciśnij X, aby wykonać atak z wyskoku. I tak człowiek stoi w tym Firelinku i zaczyna się zastanawiać, czego jeszcze nie wie, a co wypadałoby wiedzieć. Jednych to odtrąca, a innych wręcz przyciąga. I rozumiem szczerze tutaj obydwie strony. Dawno temu mainstreamowe gry nie bały się eksperymentować, choć tutaj z różnym skutkiem. Dla przykładu pamiętam serię Need for Speed. Underground, potem dwójka, Most Wanted, Carbon i właśnie Pro Street, od którego się całkowicie odbiłem. Pro Street był czymś zupełnie innym, gdzie przestało wystarczać klikanie ostatnich i najdroższych elementów z listy ulepszeń części, aby pokonać każdego na swojej drodze. Wtedy tego nie czułem kompletnie. Chociaż przyznam, że nadrobiłem go po latach. Zupełnie z drugiej strony seria Grand Theft Auto. San Andreas przekroczyło barierę, jeśli chodzi o dodatkowe aktywności oraz pojazdy. Samoloty różnej wielkości i zastosowań, dwukołowce czy nawet poduszkowiec. Każdy z tych nowych elementów wymagał pewnej nauki, dostosowania się i mnie osobiście przyciągał jak magnes. Wydaje się, że nie tylko mnie, patrząc na sukces i możliwości GTA Online.
Innym przykładem, który w bardzo dużym uproszczeniu ma schemat podobny do Dark Souls, jest Wario Land 4, który wyszedł na przenośną konsolę Nintendo Game Boy Advance. Z marszu trafiamy do lokacji samouczkowej, w której dostajemy szybki zbiór podstaw poruszania się i głównej mechaniki gry, polegającej na zbieraniu kawałków kryształu oraz ptaka klucza do otwarcia drzwi. Po przejściu mamy walkę z bossem, który posiada dwie fazy. Po walce praktycznie cała lokacja staje dla nas otworem. Możemy wybrać się w jedną z czterech odnóg, każda ma swoje unikalne wyzwania, wrogów, dodatkowe mechaniki oraz bossów. Ale to wszystko musimy odkryć sami. Gra nam w tej kwestii już nie pomaga. Naszym finalnym celem jest pokonanie pomniejszych bossów, by móc zmierzyć się z tym finałowym. Brzmi znajomo? Lord Wessel? Cztery dusze? Ktoś? Coś? Obie gry dzieli od siebie 10 lat, a podobnych przykładów jest znacznie więcej. Dzisiaj gry mają zupełnie inny feeling. Kiedyś granie nie było tak popularne jak teraz. Można było próbować, testować, a dzisiaj jest jednak wśród twórców trochę strachu. Na szali stoją olbrzymie pieniądze, a to w połączeniu ze złymi decyzjami może doprowadzić firmę prawie na skraj. Tu przykładem jest Ubisoft, który poza Far Cry'em i Assassinami tworzył również Splinter Cell, Raymany czy Beyond Good and Evil. Jednak w całym wywodzie nie możemy zapomnieć o nas samych, którzy doświadczają tego, co tworzą studia deweloperskie. Dla mnie jako gracza, który w świat gamingu wchodził w latach 2000, nostalgia za tym pierwszym uczuciem, pierwszą uruchomioną grą, pierwszą mechaniką jest zupełnie inna niż osób 10-15 lat młodszych ode mnie. Dla mnie jedną z pierwszych gier był Prince of Persia Dusza Wojownika. Dla młodszego pokolenia może być to Minecraft, PUBG lub Fortnite. Dark Souls swoimi rozwiązaniami przywołuje we mnie przyjemne wspomnienia różnych gier, które po prostu próbowałem przejść. Często nie rozumiejąc w pełni założeń tytułu, który ogrywam, czy to z powodu bariery językowej, czy wieku i braku jakiegokolwiek doświadczenia z grami. Tak samo dla młodszego pokolenia Dark Souls razem ze swoimi mechanikami może być trudne do przełknięcia, kiedy ich pierwszymi tytułami były gry na przykład dużo bardziej zaawansowane i rozwinięte. Świetnym przykładem jest Gothic, który dla mojego pokolenia jest tytułem stojącym na piedestale, kiedy młodszych od podnoszenia przedmiotów kontrolem może aż skręcać w środku. Podsumowując, Dark Souls w genialny sposób mnie zwiódł. Pozwolił mi choć odrobinę poczuć jeszcze raz to, co czułem dawno temu, a jednocześnie szeroko otworzył mi oczy na dalszą eksplorację świata gier. Skoro w 2011 roku powstała gra, która uderzyła w klimat lat 2000, jednocześnie ulepszając znane rozwiązania i wprowadzając nowe, to jestem przekonany, że teraz i w przyszłości będą powstawać tytuły inspirowane Dark Souls, rozwijające jego dziedzictwo, doskonalące to, co znane i dodające własne pomysły.